Wręczenie nagród dla zwycięzców konkursu na najlepiej zorganizowany teren zielony.
Nasze nieruchomości w Białogardzie pięknieją z roku na rok. I chciałem za to mieszkańcom Białogardu podziękować. Oczywiście nagrodziliśmy najlepsze według komisji, najładniejsze, ale być może są równie piękne, ale niezgłoszone. Białogard stara się utrzymać miasto w należytej czystości, w ładzie i porządku. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu za przybycie, komisji konkursowej za przeprowadzenie tego konkursu, bo to też był trud, który trzeba było podjąć. Dziękuję wszystkim zainteresowanym. Cieszę się, że wspólnoty mieszkaniowe biorą udział w tym konkursie, bo nie jest łatwo w polskich warunkach porozumieć się i jeszcze do tego ładnie utrzymać nieruchomość i jeszcze zadbać o zieleń.